Cześć! Jest sobota, drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Jesteśmy w Chełmsku Śląskim nad rzeką Zadrna i dzisiaj będziemy przechodzić przez góry Krucze, zdobywając najwyższy polski szczyt tych gór, Szeroką, a następnie przejdziemy do Lubawki. Pierwszy etap wędrówki stanowi przejście niebieskim szlakiem po drodze asfaltowej przez miejscowość Błażejów od Chełmska Śląskiego do podnóża Gór Kruczych. Warunki pogodowe są dzisiaj dobre, nie pada, jest zachmurzenie. Dzisiejszy dzień jest trzecim dniem z mojej trzydniowej wycieczki w rejon Chełmska Śląskiego. Pierwszego dnia zdobywałem Róg, drugiego dnia przeszedłem Worek Okrzeszyński. Dzisiaj idę tą samą trasą pod górę, którą schodziłem wczoraj, kończąc Worek Okrzeszyński. I jest to dość łagodne podejście na granicę polsko-czeską. Najpierw niebieskim szlakiem, później czerwonym. Czerwony szlak dopiero na samym końcu robi się trochę bardziej stromy i gdzie łączymy się finalnie z zielonym szlakiem na granicy polsko-czeskiej. Opuszczamy Błażejów i wchodzimy na drogę gruntową. Oj. Z tego miejsca otwierają się widoki na leżące na wschód od Chełmska Śląskiego Góry Stołowe. Niestety chmury są dzisiaj na tyle nisko, że wierzchołki gór są nimi zakryte. Dzisiejszą trasę zaczynaliśmy na wysokości pięćset trzy metry nad poziomem morza w Chełmsku Śląskim. Najwyższym punktem będzie Szeroka, osiemset czterdzieści dwa metry nad poziomem morza, a na koniec zejdziemy do Lubawki na najniższy punkt dzisiejszej wędrówki, czterysta dziewięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza.
Dochodzimy do krzyżówki, gdzie zmienimy kolor szlaku na czerwony. Początkowo szlak czerwony dość łagodnie opada do Doliny Raby, by następnie bardziej stromo wspiąć się na przełęcz Wiązowna. Docieramy do skrzyżowania i będziemy zaczynać podejście na przełęcz Wiązowna. Końcowy fragment podejścia wiedzie dość stromym wąwozem. Na końcu wąwozu musimy pokonać dość stromy próg. I jesteśmy już na przełęczy Wiązowna, gdzie kończy się czerwony szlak. Jesteśmy na granicy polsko-czeskiej. Wczoraj miałem okazję przejść szlak idąc z południa, właśnie tą drogą. Dzisiaj podążamy dalej szlakiem granicznym, zielonym, w kierunku północnym. Po czeskiej stronie, za przełęczą, za drzewami i niestety dzisiaj w chmurach znajduje się najwyższy szczyt Gór Kruczych, Kralowecki Szpiczak. Szlak zielony na szeroką prowadzi dość szeroką, wygodną drogą, pnie się zdecydowanie, choć niezbyt stromo do góry. Przed szczytem Szerokiej docieramy na punkt widokowy, ale dzisiaj widać tylko chmury. Z punktu widokowego pokonujemy najpierw niewielkie zejście, a następnie będziemy podchodzić bezpośrednio na szczyt Szerokiej. Docieramy na wierzchołek Szerokiej, najwyższy szczyt po polskiej stronie Gór Kruczych, osiemset czterdzieści dwa metry nad poziomem morza. Szczyt Szerokiej jest cały zalesiony, nie ma tu widoków. Stąd przyszliśmy.
A to dalszy szlak w kierunku północnym. Ze szczytu Szerokiej do Lubawki mamy około półtorej godziny, mniej więcej sześć kilometrów. Początkowy fragment zejścia z Szerokiej nosi znamiona działalności ludzkiej i ślady ciężkiego sprzętu. W dalszej części zejścia szlak staje się znacznie węższy oraz bardziej stromy. W tym miejscu chmury nie zasłaniają nam widoku i możemy podziwiać krajobraz na stronę północną. W dole widać już zabudowania. W pewnym momencie szlak odchodzi od granicy i wykonuje taki mały trawers zbocza. Natomiast teraz schodzimy cały czas wąską i dość stromą ścieżką. Pozostało sto metrów w dół. W dolnym fragmencie zejścia rozpościera się widok na stronę północną. Szlak od strony północnej Szerokiej o wiele bardziej stromy niż od strony południowej, czy też od strony wschodniej, którą wchodziliśmy na grań. Również miejscami kamienisty i w dolnej części trochę zarośnięty. Tutaj mamy możliwość iść dalej zielonym szlakiem w kierunku do ulicy Sudeckiej, głównej ulicy w Lubawce, lub spróbować dojść w prawo ścieżką nieznakowaną w kierunku szlaku niebieskiego, który prowadzi również do centrum Lubawki. A tutaj mamy widok na stronę zachodnią. Po drugiej stronie Bramy Lubawskiej widać Karkonosze.
Ostatni fragment szlaku zielonego do ulicy Sudeckiej to zejście ścieżką przez łąkę i trzeba tutaj uważać, gdyż oznakowanie szlaku jest bardzo słabe. Widok na stronę zachodnią na Karkonosze. Jesteśmy już prawie przy ulicy Sudeckiej. Możemy tu rzucić okiem do tyłu. Tak prezentują się góry Kruczej, po prawej masyw z Szeroką. I jeszcze spojrzenie w kierunku północnym. Zejście z Szerokiej zakończone. Pozostało jeszcze dojść do centrum Lubawki drogą wzdłuż torów kolejowych. Jesteśmy już w centrum Lubawki. Dzisiejsza trasa przez góry Krucze i Szeroką zakończona sukcesem. Dzięki za dzisiejszą wędrówkę i do zobaczenia.